Paweł Chrobak, ekspert do spraw informatyzacji w Agencji Rozwoju Regionalnego ARLEG, wygrał konkurs na najciekawszy scenariusz zastosowania serwerów Fujitsu w organizacjach. Konkurs organizowała Fujitsu przy współpracy z firmą Infotarget.
Firma Fujitsu przy współpracy z, ze spółką Infotarget, którą mam przyjemność reprezentować, w marcu bieżącego roku zorganizowała konkurs, którego motywem, motywem przewodnim były technologie serwerowe. Z jednej strony bardzo fajna platforma sprzętowa Fujitsu, z drugiej oprogramowanie Windows Server dwa tysiące dwanaście.
W konkursie udział wzięło kilkaset osób z całej Polski.
Zadanie polegało na odpowiedzi na pięć pytań merytorycznych, z których jedno było otwarte i, i mocno opisowe i to właśnie ono decydowało o szansie na, na, na wygraną.
Najlepiej z tym zadaniem poradził sobie pan Paweł Chrobak z Agencji Rozwoju Regionalnego ARLEG.
Ja postanowiłem wykorzystać doświadczenia tutaj Arlegu i wyobrazić sobie sytuację, kiedy taki serwer może zastąpić obecną infrastrukturę. Więc jakby mój scenariusz polega na tym, żeby w, wdrożyć go w takiej rzeczywistej tutaj infrastrukturze działającej.
Jak mówi pan Paweł, taki serwer bardzo ułatwi funkcjonowanie firmy.
Główna, główna zaleta tego jest taka, że przy tak szybkich serwerach, przy tak wydajnych serwerach można serwery wirtualizować. Czyli jeżeli do tej pory mieliśmy serwerów pięć, możemy je teraz włożyć do jednego pudełka, a tamte oddać innym szkołom, nie wiem, cokolwiek, generalnie, tak? I teraz z jakimi korzyściami to się wiąże? No, yy, po pierwsze mamy efektywne rozwiązania, po drugie oczywiście jest gdzieś tam to skumulowane, łatwiej się tym zarządza, łatwiej się robi backupy tego i tak dalej, i tak dalej. No i chociażby takie prozaiczne powody, jak wiadomo, że jak jest serwer, to on musi być w serwerowni, on musi być chłodzony, on musi być zasilany i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że w, koszt, w serwerowniach koszty jakby chłodzenia, zasilania tych urządzeń to są dosyć, dosyć duże koszty generalnie, w, w, dosyć spore w serwerowniach, no więc jakby wirtualizacja pozwala na to, żeby efektywnie wykorzystywać to, co jest, zmniejszając koszty, które te serwery same z siebie generują.
Taki serwer jest rozwiązaniem znacznie bardziej elastycznym.
Jeżeli do tej pory ja chciałem wziąć jakieś środowisko, mm, chciałem postawić jakiś nowy serwer, coś tam na nim zrobić, jakąś aplikację i tak dalej, to musiałem to bez wirtualizacji muszę to robić fizycznie, muszę iść, wziąć ten serwer, przyjść, podłączyć i tak dalej, a tutaj ja właściwie klikam zrób i on jest gotowy.
Czyli nie rusza się pan z miejsca?
Czyli nie, nie, nic nie robię, nie chodzę żadnymi kablami, niczym się nie bawię właściwie. Dopóki on się nie popsuje, że trzeba tam przyjść i coś wymienić, to właściwie nikt już tam nie chodzi, nic nie robi.
Kolejnym plusem jest to, że jeden taki serwer może pracować w trochę wyższych temperaturach i nie potrzebuje klimatyzatora.
My też korzystamy z Fujitsu, znamy te rozwiązania, lubimy, to są bardzo wydajne rozwiązania po powiedzmy umiarkowanych cenach, tak? No bo to producentów serwerów jest paru, ale każdy też inaczej ceni, więc jakby z punktu widzenia ekonomicznego dobrze jest kupić dobry serwer w, w sensownej cenie.
Duża niespodzianka. Bardzo się cieszę ze zwycięstwa w tym konkursie, które jest z jednej strony dowodem na innowacyjność spółki, na innowacyjność Agencji Rozwoju Regionalnego ARLEG, ale przede wszystkim też potwierdzeniem, że kadry, które zatrudniamy, które pracują w spółce, spełniają najwyższe standardy, są po prostu najwyższej jakości. Także wielkie ukłony dla Pawła Chrobaka, naszego specjalisty od spraw internetowych, który pokonał kilkuset konkurentów w tym konkursie.
Serwer o wartości dwudziestu jeden tysięcy złotych zostanie zainstalowany w budowanym przez agencję inkubatorze przedsiębiorczości.
Zastosowań może być bardzo wiele, natomiast no, też nie jest tajemnicą, że jesteśmy w takim dość przełomowym momencie, jeżeli chodzi o historię spółki. Finalizujemy właśnie budowę inkubatora przedsiębiorczości i są szanse, że oprócz tego, że ten serwer będzie służył nam jako no, zwycięzcom, laureatom tego konkursu, będzie mógł, można dzięki niemu zaproponować wiele usług y, internetowych dla naszych klientów, którzy będą w inkubatorze przedsiębiorczości prowadzili swoje przedsiębiorstwa.
Zwycięstwo pana Pawła to dowód nie tylko na to, że praca popłaca, ale również na innowacyjność spółki w wykorzystaniu nowoczesnych technologii oraz potencjału pracowników.